W kwietniu tego dwa tysiące dwudziestego roku, a więc teraz, kiedy do Państwa mówię, mieliśmy się wybrać do Galilei nad jezioro Genezaret. I głęboko wierzę, że się tam wybierzemy. Ale zanim się to stanie, zechciejmy na chwilkę w ten właśnie sposób, taki typowy dla tych trudnych dni, znaleźć się w Magdali. Takie starożytne miasto, które słynie stąd, że z niego właśnie pochodzi Maria Magdalena. Ewangeliczna Maria Magdalena, Maria z Magdali. Więc Magdala, Magdalena to nie imię, to określenie podobnie jak Jezus z Nazaretu. Trudno nam powiedzieć, kim była, ale sporo poświęcono jej miejsca na kartach Ewangelii. To ona zlała olejkiem nardowym stopy mistrza i osuszyła własnymi włosami ku oburzeniu wielu, bo było to bardzo rozrzutne doświadczenie. Taki olejek wylany na stopy mistrza, ileż to pieniędzy. To z niej wypędzał złe duchy Chrystus. To ona za nim kroczyła i wiele na to wskazuje, była jedną z tych, które finansowały tą jego podróż przez Judę, Galileę, podróż, która miała skończyć się na Golgocie i dlatego ona, ona zobaczyła go jako pierwsza po zmartwychwstaniu. Magdala, duże miasto nad jeziorem Genezaret. Magdala, czyli wieża lub zamek, ono słynęło, słynęło z handlu rybami, solonymi rybami. W szczytowym okresie swojego istnienia miasto dysponowało trzystu czterdziestoma statkami, na które ładowano ryby. Znaleziono zupełnie przypadkowo przy rutynowych badaniach archeologicznych całe cudowne miasto z synagogą. Znaleziono na kamieniu wizerunek najstarszej menory. Prawdopodobnie ten, kto ją na tym kamieniu grawerował, musiał ją widzieć w Jerozolimie. Znaleziono ruiny synagogi o tyle ciekawej, że z pozostałościami mozaik.
To zhellenizowane miasto, bogate w kulturę żydowską i grecką, cudownie położone, było tym, z którego pochodziła Maria Magdalena. Czy się tam tylko urodziła, czy tam mieszkała, tego nie wiemy. Zupełnie niedaleko Tyberiada, Kafarnaum, miasto Jezusa, gdzie mieszkał. Piękne. Dzisiejsze ruiny o tym cudownie świadczą. A troszeczkę dalej Betsaida, góra błogosławieństw, miejsce, gdzie Chrystus rozmnożył chleb. No i gdzie przecudne ukazał się uczniom, gdy bezskutecznie łowili ryby. To już było po jego śmierci i zmartwychwstaniu. A on stanął na brzegu i jeszcze raz zachęcił, by zarzucili sieci. Znaleziono też szczątki, resztki wieży, przynajmniej sześciometrowej, o dwumetrowych murach. Tak, wieża ryb, wieża rybna. Ale Kościół, Kościół jest najważniejszy. Duc in altum, wypłyń na głębie. Kościół z przepięknym ołtarzem w kształcie łodzi, a u wezgłowia tabernakulum, to znaczy tam, gdzie spał Chrystus, gdy rozszalała się burza, a apostołowie umierali ze strachu, błagając, by im pomógł. I jest tam wiele pięknych miejsc, kaplic. Zwrócę uwagę na jedną, na tą, która kojarzy się z ważnym, bardzo ważnym słowem spotkanie. Właśnie tym słowem, które definiuje, kochani, naszą relację. Oto malowidło przedstawiające gąszcz ludzkich nóg, a pomiędzy nimi dłoń kobiety błagającej, pragnącej dotknąć choćby frędzli u płaszcza mistrza. Cierpiała na krwotok. Nie wolno jej było pod żadnym pozorem dotykać kogokolwiek, bo była zgodnie z prawem żydowskim nieczysta. Dotknięty w ten sposób także pozostawał nieczystym, ale ona tak bardzo pragnęła, by te upławy się skończyły. Tak bardzo pragnęła, że gdzieś między gąszczem nóg wielu ludzi pragnie dotknąć mistrza. I dotyka go. I krwawienie ustaje. I nieczystość też ustaje. Bo dotyk, spotkanie wynikłe z głębokiego pragnienia bycia razem niszczą wszelkie zło, burzą wszelkie granice i czynią możliwym to, co wydawać by się mogło niemożliwe. Zaprosiłem Państwa do Magdali, miejsca, gdzie niemożliwe staje się możliwe. Zaprosiłem Państwa dzisiaj, kiedy tak wiele nam odebrano i tak bardzo lękamy się, co będzie. A ja Państwu powiem, co będzie. I nie dlatego, bym wiedział lepiej od kogokolwiek innego, ale dlatego, że sięgam w przeszłość Własną i historii, by szukać. Po omacku, błądząc. Ale jak ona tą dłonią szukała mistrza i znalazła, to ja nie mam najmniejszych wątpliwości, że my też znajdziemy. I gdy będziecie Państwo w Magdali, to zobaczycie kamienne serca. Nie serca z kamienia. Znaczy, formalnie tak, ale nie myślę tu o sercu z kamienia, o kamiennych sercach. O tym, że nawet w kamieniu, rzeźbiąc serca, zbliżamy się do siebie.